Cześć wszystkim, to są kompanie Realtor trzy D. My teraz znajdujemy się w miasteczku Valencia i mamy na sprzedaż bardzo ładne mieszkanie, dwieście tysięcy euro za osiemdziesiąt cztery metry kwadratowe. Tu są trzy sypialnie i dwie łazienki. Co mi się podoba, że widać, mieszkanie jest piękne, nie potrzeba nic robić. Przy wejściu mamy pierwszą łazienkę, tutaj kabina prysznicowa też zrobiona jest dobrze. Możemy to kupić na wynajem i około tysiąc czterysta, półtora tysiąca mamy z tego mieszkania. Bardzo ładne pieniądze w miasteczku Valencia. Tu mamy takie szafki, możemy coś poskładać do sprzątania albo coś. I idziemy teraz do salonu. Mamy tutaj taki salon i obok też mamy kuchenkę. Wszystko, co patrzycie, to zostaje, też zrobione na nowo. Widać, że mamy miejsca. Tu takie okno, widok na te patio, które mamy obok tego budynku. Jeszcze jedno okno i teraz zobaczymy na sypialnię. Bardzo mi się podoba, że tu jest trzy sypialnie obok drugiej i wszyscy sypialnie są porządne. Mamy tutaj duże łóżko, też jest szafka, tak, i okno, które wychodzi na inny budynek. Następna sypialnia, też mamy takie łóżko, obok szafka. Wszyscy sypialnie są podobne i mamy teraz jeszcze największą sypialnię. Też mamy łóżko, szafka i jeszcze jedna osobna łazienka. Tak, w tej sypialni jakby zdawać to na pokoje, to byłoby bardzo dobrze. Też jest kabina prysznicowa i tak wygląda to mieszkanie. Teraz zobaczymy na wejście do naszego budynku i tak wygląda budynek na zewnątrz.